Witajcie, z tej strony L P S i dzisiaj w tym odcinku pokażę Wam, jakie zrobiłam nowe stylizacje do pet shopów na jamniczku i shorthairku. No i oczywiście pokażę Wam, jak te stylizacje zrobić. I tak przy okazji też na tym filmiku poka- po- zrobimy wspólną taką, pokażę Wam wspólną, będę robiła taką wspólną stylizację na spanielku. No więc tak, przejdźmy do sedna odcinka. Dobra, więc może tak standardowo na początku zacznijmy od jamniczka. Jamniczek natomiast wygląda właśnie o tak. Widać, że tutaj jest niebieska spódniczka, więc to większość ma. Oczywiście tą niebieską spódniczkę pożyczyłam od koleżanki, bo ja jeszcze, jeszcze, jeszcze niestety nie mam w swojej kolekcji. I widać tutaj dwa kryształki takie przyklejane i taki jeden. No i dobra, pokażę, pokażę Wam, jak to zrobić. No dobra, więc żeby zrobić górne kryształki, to jedynie potrzebujemy o takich, y, samo, to są takie przylepne, takie, że się odkleja. O takie tutaj. No. No i po prostu pod, odkleiłam takie dwa i przykleiłam tutaj na jamniczka. Oczywiście ja po prostu nie wiem, po co to jest, ale po prostu, żeby dodać temu pet shopowi uroku, dodałam więcej niebieskiego i właśnie tego. Ale dobra, więc potrzebujemy tego. No i po prostu trzeba odkleić dwa i przykleić tam obok te uszka. No i oczywiście na, kolczycz, na kolczyka w buźce, na buźce, na mordce potrzebujemy tylko oto tych. Yy, nie tych, znaczy to też można przykleić, ale o tym za chwilkę. Na razie yy, przejdziemy do tego. Tego nie, bo to oczywiście jest za duże na yy, tego. To jest yy, rozmiarów nawet pół oka Pet Shopa, więc to by zajęło połowę oka. Tylko te małe. Czyli po prostu trzeba odkleić takiego małego i yy, przykleić yy, na buźkę. No i oczywiście jeszcze te naklejki i to. No i oczywiście jeszcze spódniczka niebieska. I tak powstała ta właśnie stylizacja. I przejdźmy teraz do shorthairka. Dobra? Okej, to przechodzimy do shorthaira. Dobrze, więc shorthairek natomiast tam, taram, tam, tam wygląda o tak. Według mnie jest, jest to bardzo piękna stylizacja, bardzo piękna.
No takie dwa koral, koraliczki. No i jak mówiłam, mówiłam, że przejdziemy do tych oto tych yy, koraliczków. No i jak powiedziałam, tak dotrzymam obietnicy. To nie była obietnica, no ale dobra. No i tak, potrzebujemy tutaj y, właśnie y, takiego jednego koralika. Dla, po prostu użyłam takiego tęczowego, bo ładnie czarny z różowym wygląda. A zresztą gdybym użyła tego jasnego, jak przy tym tamtym y, jamniku, no to po prostu wtedy by to nie było widoczne, bo to takie, wiecie, pod kolor idealny jest akurat. Może troszkę ciemniejsze. No ale tak, potrzebujemy właśnie takiego jednego koraliczka. No i oczywiście takich cekinków, czyli głównie to takiego kwiatuszka i takiego tego. Takiego, nie wiem co to jest, ale coś takiego to jest z kwiatkami. Oczywiście niestety muszę Was też tak troszkę zasmucić tą stylizacją, ponieważ te koraliki były w takiej, ciocia mi kupiła na urodziny taki zestaw do bransoletek, no i po prostu tak to przyczepiłam. Więc osoby, które tego nie mają, to mogą po prostu wziąć jakikolwiek y, taki kwiatek, no i takie dziwne coś, nie wiem co to jest, ale taki też, taki kamyczek, no i wtedy powsta ta stylizacja. No i oczywiście jeszcze standardowo, jeżeli ktoś nie lubi tych kokardek, które się tak przyczepia, no to oczywiście wpadliście na to idealnie, bo wtedy mamy, można to przyczepić plasteliną. Oczywiście to nie musi być czerwona plastelina, może to być też inna. No ale to już jak kto woli. No i tak to jest ta nasza y, cała stylizacja. No i przejdźmy do... I tak właśnie powstały te dwie stylizacje. Jeżeli komuś się te dwie stylizacje spodobały, no to oczywiście mogą takie zrobić własnoręcznie w domu. Ale dobra, więc idę po naszego spanielka i stworzymy jakąś wspólną stylizację. No dobra, więc tak, ja mam już tego spanielka. Oczywiście z góry mówię, że można też użyć do niego ubranek takich też własnoręcznie robionych. Też może pokażę Wam, jakie ja mam takie własnoręcznie robione. No, taki oto spanielek. Bardzo ładny, zresztą troszkę mu tutaj się zdarł nosek. Tutaj też widać troszkę oczka, bo widać, że to jest takie chudsze, a to jest takie grubsze, więc też troszkę oczka mu się zmyło. No ale to nic, zresztą bardzo ładne. No i dobra, biorę tego spanielka, no on tutaj niech sobie nie stoi. No i tak, nie wiem jaką mu tutaj zrobić stylizację. Hmm.
Ciężki wybór, ale poczekajcie. Pójdę jeszcze szybko po te moje ubranka i zobaczymy. Dobra, słuchajcie, przyznam, że jest troszkę tego mało, bo większość ciuszków takich, które zrobiłam, większość jest też tutaj mam akurat dla shorthairka taki duży kwiatek i taki brylant. I niestety, no ale mam akurat trzy takie idealne y, ubranka dla jamniczków i dla spanielek. No i dobra, zacznijmy od może od tego. To była na początku kokardka, ale jakoś źle to zrobiłam i niestety ta część mi jakoś odpadła, czy tam się urwała. No i teraz jest takie dziwne coś i nie wiem. Nie wiem, czy to wyrzucić, czy to zostawić. Na razie to po prostu zostawiłam, takie dziwne. No i dobra, jeszcze mam bardzo piękną tą, bardzo zresztą piękną kokardkę, serduszko. No i jeszcze y, szalik. To pasuje akurat y, na to i na tego jamnika pasuje i na tego spanielka, ale na tego shorthairka to nie wiem, czy by pasowało. I dobra, odkładam to tu, a tak w ogóle tutaj, nie wiem, czy ktoś zauważył, ale tutaj, oj, tutaj stoi y, taki kangurek, no bo przed chwilą też nagrywałam szkołę pet shopów, w sensie kujonka Diva, no ale źle wyszło, więc musiałam skasować. Czy coś takiego. No i dobra, ale to y, odkładam i na razie y, zajmiemy się dekoracją buźki. No cóż, no buźka jest bardzo słodka, dlatego mm, przydałoby się tutaj bardzo delikatna stylizacja, właśnie ym, y, typu te, te by pasowały, albo też te jasne by pasowały. Chociaż jeszcze nie wiem. Poczekajcie chwilkę, dajcie mi jedną minutkę albo jeszcze krócej. Nie wiem, kiedy przyjdę, ale dajcie chwilkę, ok? Słuchajcie, ym, jedyne co znalazłam, no to takie koraliki. Mogłabym w sumie tu, coś tutaj zrobić, to tutaj na razie odkładam. Mam tu plastelinę i zobaczymy, mm, jak to będzie wyglądało. Czekaj, troszkę może więcej. O, idealnie. Dobra, na początku zacznijmy od litery Y. Y jak, nie wiem, Yta, Ytaja, nie, nie kojarzę. No dobra, biorę i... No i nie wiem, czy jakoś to wygląda ładnie. No ciężko mi... A czekajcie, a może ja, a może ja, czekaj, bo teraz mam takie brudne ręce z tej plasteliny, zaraz spaniel mi się tutaj obróci. Y, a może by tu? Y, no...
Uff, no słuchajcie, nie wiem jaką do niego dobrać stylizację, bo to troszkę ciężkie. Dobra, to to zabieram i może znajdę coś innego, bardziej ciekawszego. Hmm. No dobra, ale już wiem, głowa do góry. Idźcie tutaj, stąd już. Tutaj to. Przyklejmy to gdzieś jej i zobaczymy, czy to się w ogóle będzie dobrze się robiło. A może by to jej tutaj przykleić? I by takie tutaj jeszcze jednego, to by w sumie... E, to nawet nie jest taki zły pomysł. To dam ją tu. I odkleję kolejnego. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Opa. Siup. Ej, słuchajcie, ten coś nie, nie chce się kleić, ok. Jest. I tutaj jeszcze by się takie dwa przydały. Okej. Tak, żeby się nie zepsuło, no bo wiecie. Co się tu dzieje? Halo? Nie, słuchajcie, ten się niestety już nie przyklei, bo źle go odkleiłam. W ogóle... No, klei się. Okej, i jeszcze tutaj jeden. No, no, klei się, co to się od Jana Pawła? Klei się. Okej, czekajcie, może się zaklei. Nie no, słuchajcie. Nie chcą się kleić. Klei się. A zresztą ten też się nie chce kleić. W ogóle coś mi dzisiaj tutaj nie idzie, nie idzie mi. Dobra, to zabiorę. Siup. Okej, okej, za chwilę może będzie końcówka już. Pokażę wam efekt końcowy. Dobra, słuchajcie, ja muszę uważać, bo ja się widzę, że to może się w każdej chwili odpaść, a my chyba nie chcemy, prawda? Nie chcecie tego, żeby się odkleiło i filmik zrujnowany i bym musiała nagrywać jeszcze raz. No dobra, okej. Tutaj już są przyklejone. Przyznam, że ten spanielek z tym teraz tutaj tak ładnie wygląda, jakby miał podwójne kolczyki czy coś w tym stylu. W ogóle teraz to wygląda, jakby to był jakiś facet czy coś w tym stylu. No dobra.
I faktycznie byśmy mogli jeszcze dodać tutaj to. Tak. I dodamy, poczekajcie chwilę. Y, minuta. No dobra, już ubrałam szalik. I to by chyba było już na tyle. No, przyznam, że bardzo ładnie to wygląda. O, tak. No bardzo ładnie mi wyszło, tylko szkoda, że ten nosek taki zdarty. Chociaż w sumie takie jakieś zadrapania czy inne rzeczy to pet shopowie oczywiście dodają tylko uroku. Tylko potrzeb dodają i jest to po prostu piękne. No i dobra. I pokażę Wam y, pet shop. No pokażę Wam wszystkie moje pet shopy, które ustylizowaliśmy. No i tak to by było na tyle z tych wszystkich stylizacji. Pomyślcie sobie, która Wam się najbardziej oczywiście podoba. Bo mi chyba naj, najbardziej podoba mi się ten shorthairek. Nie, po prostu jest taki, dodaje mu to uroku. Ale dobra, czekajcie. A. I ten. No i ja bym wybrała tego shorthairka, gdybym była na waszym miejscu. Ale dobra. No i no to by było już na tyle. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Oczywiście zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek, aby nie pominąć żadnych moich innych filmów. A tak przy okazji chciałabym jeszcze dodać, że możliwe, że będę na filmiku otwierała Mystery Box albo nie wiem, i nowego Pet Shopa. To się okaże, ale czekuj, czekajcie i zostawcie oczywiście ten dzwoneczek i subskrypcję, żeby mieć pewność, że dostaniecie powiadomienia. Więc do zobaczenia, pa! Mua.